Siemaneczko, z tej strony Andzio, tutaj unboxing czerwcowy. Tak jak mówiłem, jest on szybciej niż tamten, nie czeka się znowu dwa miesiące. I jest dosyć spory jak na taki krótki czas oczekiwania, to nie jest trzydzieści tomów chyba. No w ogóle w międzyczasie wpadło na kanale sto subskrypcji, co jest dosyć niespodziewanym wynikiem. Myślałem, że nigdy nie wejdzie nawet pięćdziesięciu. No, no ale przechodzimy do unboxingu. Pierwszy tutaj jest Fairy Tail, może od niego zaczniemy. Tomik już dwudziesty siódmy. Jest to tak mniej więcej połowa arku na wyspie. Jeden z takich fajniejszych rachunek arków. Myślałem, że będzie jeszcze na poprzednim unboxingu, ale data maja dopiero w czerwcu doszedł do Empiku, więc no, Fairy Tail dwadzieścia siedem. Następnie coś, czym się trochę przeliczyłem, czyli Kuroko no Basket. Byłem przekonany, że spokojnie dokupię i będę wszystkie miał tomy. A niestety nie, bo trzy ostatnie, czyli dwa osiem, dwa dziewięć, trzydzieści były już wykupione, więc mamy tomy dwudziesty siódmy, dwudziesty szósty, trochę jest nie po kolei, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. No, fajna okładka na dwudziestym. dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi też ma fajną okładkę, bo jest taka pozioma. Ale chyba jednak wygrywa dwudziesty trzeci, taką skromną, wręcz bym powiedział, taką mi-, minimalistyczną. O, jest tylko sobie Kuroko, taki niebieski. Bezchmurny dzień, tak pasuje tytuł. dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty, czyli tomy od dwudziestego, od czternastego do dwudziestego siódmego. Kuroko to jest, no co, idealna scena, pewnie coś spoileruję, ale trudno. O koszykówce po prostu, jak mówi tytuł. Naprawdę ciekawa seria, pomimo tego, że to jest taka prosta sportówka. Wiele osób narzeka, że wydali, zamiast, zamiast Haikyuu wydali to. W sumie Haikyuu jest lepszą serią pod względem sportówek Shonen Jumpa, że tak to ujmę, tych najnowszych. Ale kur-, przy Kuroko też się można nieźle bawić. Zakończona, trochę krótsza. No ale fajna seria. Następnie jest tytuł, który upatrzyłem w antykwariacie. Za te cztery tomy, które teraz pokażę, dosłownie zapłaciłem jakieś piętnaście złotych, może szesnaście. Jest to nie tyle od wydawnictwa, które już nie żyje, czy padło, czy od wydawnictwa po prostu, które trzymało zawieszenie mang, a prowadziło naprawdę wiele dobrych tytułów. Wśród nich Kenshin, Rurouni Kenshin po japońsku, Wędrowczy Samuraj, tomy cztery, trzy, dwa, jeden.
Super, jest to logo w innym kolorze. Jest to oczywiście od Egmontu, Klub Mangi. Jest bardzo stara, przynajmniej nie jest sflipowany format. Układ stron może bardziej. Tylko to jest rok... Kocham, jak się nie wyostrza. O. Jak to jest dwa tysiące pięć. No, stan może nie jest najlepszy, ale jak na serię, która ma już piętnaście lat w Polsce, nigdy nie została do końca wydana, to naprawdę dobrze. Jest to po prostu seria o, o samurajach, najprościej rzecz ujmując. Bardzo ciekawa. Zresztą tu jest opisik. Tokio, rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty, do miasta przybywa Himura Kenshin, ubogi wędrowiec, na którego lewym policzku widnieje szrama w kształcie krzyża. Miecz jest jednym całym majątkiem. Jego całym majątkiem. Znakomita była przygoda osadzona w realiach historycznych. Wykrzyknik, żeby nie było, musi być edukujący, skoro Egmont to wydaje. Ech. No. Teraz lecimy już z angielskimi wydaniami. Kontynuacja tego, co było w poprzednim unboxingu, czyli Hunter x Hunter autorstwa Yoshihiro Togashiki. Yoshihiro Togashiego, chyba tak to się czyta. Chyba, chyba, czy to jest najlepszy shonen? Jeżeli mówimy o czystym shonenie, czyli po prostu taka akcja, walka, przygodówka, rozwijająca się fabuła, no to jest to najlepsze. Jeśli chodzi o shonen generalnie z gatunku shonen, czyli akcja z czymś jeszcze, to chyba jednak Gintama ze swoją komediowością. Hunter x Hunter, seria o młodym chłopaku imieniem Gon, który chce odnaleźć ojca i zostaje łowcą, hunterem. No i spotyka wielu ciekawych ludzi ze swoimi celami i z czym dążą do życia. Zresztą tu jest opisik. Tomik kosztuje dziesięć dolarów, ale na bookdepository to kosztuje dwadzieścia cztery złote tomik, więc naprawdę opłaca się, zwłaszcza że mają przesyłkę za darmo. Naprawdę polecam, jak ktoś chce zamawiać sobie jakieś angielskie wydania, których nie ma w Polsce. No, trochę nieodpowiednia scena, żeby ją pokazywać na odcinku, ale nieważne. Może się wytnie. A jak nie, to mi... Nie no, nie zdejmą filmu od takiego czegoś, wątpię. To jest Gon na żółwiu, Kurapika na kurczaku w tomie czwartym, Leorio na psie w tomie piątym i na takim zmutowanym kocie jest ojciu Killua na tomie szóstym. To już koniec przedstawienia bohaterów na tomach jakby. W siódmym już mamy Hisokę z Gonem i Killuą. To jest nawiązanie do arku z Heaven's Areną, która się akurat tutaj dzieje.
I ósmy ma piękną dosłownie okładkę z Chrollem i Kurapiką. W ogóle taka ciekawostka, co się zorientowałem, patrząc na zdjęcia japońskich kolekcji, że w angielskim wydaniu i w wielu też takich francuskich tu jest po prostu Chrollo zrobiony na grzbiecie. A w oryginale japońskim to jest przeniesiona twarz Kurapiki. Śmieszne. W sumie śmieszne, no. Ciekawe. No. Ostatni tytuł z kolei, który dzisiaj mam do pokazania, jest strasznie losowy. I jest to Oh My Goodness Omnibus sześć od Dark Horse'a po angielsku. Seria ta wychodzi w Polsce. W sumie został chyba jeden tom albo dwa J P F-owi do końca. Jest to w Polsce chyba najdłużej wychodząca manga. A więc czemu kupiłem ten omnibus? I to jeszcze za dwadzieścia dolarów. No, pff, nie kupiłem go tak naprawdę dosłownie, gdyż znalazłem go na Allegro. Ktoś go sprzedawał za dziesięć złotych. Wysyłka jest teraz darmowa, więc no, no wziąłem. Wiem, że to jest taka duża cegła i... ale jakość jest piękna tego. To są trzy tomy bodajże w jednym i na, na początku każdego rozdziału są kolorowe strony. Zaraz jakąś znajdę. O! One są na takim fajnym, śliskim papierze. Nawet parę. Wydanie jest naprawdę piękne. Kreska też jest piękna. No nawet myślę, że kiedyś zobacz, bo to jest, jak to nawet piszą tutaj, klasyczna manga komedii romantycznej. Ja o dziwo czasami lubię komedie romantyczne, chociaż te shoneny są niby takie głównym moim celem zainteresowań, to jednak czasem fajnie się jakieś romantyzmy ogląda. No, nie pokażę tego tak, pokażę tylko te kubki, bo tego jest za dużo. No, z tej strony był Andzio. Może jeszcze wejdzie jakoś w czerwcu specjal na sto subów, bo plan-, planuję się za to zabrać. Nawet mam pomysł, ale zobaczymy. Może zrecenzuję Kenshina po polsku z tym pięknym tłumaczeniem Egmontu i tym w ogóle cudownym wydaniem. Właśnie, jedyny plus tego to jest to, że tutaj nie są klejone, tylko są szyte strony. Dzięki czemu, pomimo tego, że to jest w takim stanie, tyle osób pewnie dużo czytało, to naprawdę jest to wytrzymałe. Nie wiem dlaczego w sumie nie robią normalnie też mang w szytych takich wersjach. No. Z tej strony był Andzio. Mam nadzieję, że ten specjal wejdzie. No i się widzimy za miesiąc, może dwa. Cześć.